Witamy ponownie w biurze Akuna. Jest dwudziestego trzeciego grudnia. Jutro Wigilia i odpakowywanie prezentów. Dzisiaj natomiast jest ze mną Piotr Brożek, który dziś już odbierze właśnie swój prezent, swój prezent świąteczny, swój samochód Hyundai i dwadzieścia, który wygrał w grudniowej edycji konkursu samochodowego programu Benefit. Piotrze, jaka była Twoja reakcja na wygraną?
Mm, To była dość zabawna sytuacja, ponieważ telefon z informacją o wygranej od Marcina odebrał mój brat, ponieważ właśnie to z jego telefonu komórkowego został wysłany, wysłana poprawna odpowiedź. Brat nie skojarzył na początku, o jaki konkurs za bardzo chodzi, więc zaraz po rozmowie z Marcinem wykonał do mnie telefon, mówiąc mniej więcej coś takiego. Słuchaj, zadzwonił do mnie jakiś facet i powiedział, że wygraliśmy samochód. I że jutro się masz z nim spotkać, to ustalicie termin jego rozmowy. No powiem ci, że do tej pory się w domu z tego wszystkiego śmiejemy.
To faktycznie niespodzianka i taka, tak ciekawie dowiedziałeś się o wygranej. Natomiast powiedz mi, jaka była Twoja strategia?
No przede wszystkim wiadomo, zostanie jak najszybciej złotym partnerem. No później konsekwentna praca głównie w oparciu o zestawy powitalne, ponieważ to one dają kupony umożliwiające udział w losowaniu samochodu. No a później to chyba już łut szczęścia i, i nadzieja, że trafi się w tą poprawną odpowiedź bądź najbliższą poprawną odpowiedź.
Czyli raczej liczyłeś na szczęście. Dobrze, Piotrze, a powiedz mi, w związku z nowym rokiem, zbliża się koniec roku, zbliżają się, zbliża się czas na nowe postanowienia, nowe cele. Jakie są Twoje cele i Twoje postanowienia na nowy rok?
No przede wszystkim chcę podjąć wyzwanie, którym, o którym powiedział Marcin na listopadowej wideokonferencji i powalczyć o wyższą pozycję w planie marketingowym firmy Akuna i odebrać podczas marcowej gali Your Akuna Day odznakę dyrektora sieci regionalnej. Myślę, że to nie będzie ostatni awans w strukturze rodzinnej w tym roku. No, mam taką cichą nadzieję, właściwie taki zamiar, aby zrobić sobie na przyszłe święta również prezent w postaci pierwszego samochodu w programie Auto z Akuną.
Bardzo ambitne plany. Bardzo ze swojej strony, ze strony całego zespołu Akuna życzę Ci powodzenia w ich realizacji. Natomiast Państwu życzę powodzenia w konkursie samochodowym programu Benefit, ponieważ został już tylko jeden, ostatni Hyundai i dwadzieścia. Powodzenia.
Jesteśmy na ulicy jedenastego listopada jedenaście w siedzibie firmy Akuna Polska. Gratuluję panu wygranej i przekazuję na pana ręce ten oto kluczyk. Jest to szczególny moment dla nas i dla pana, bo to jest jedenasty samochód przekazany dla naszych dystrybutorów i serdecznie gratuluję odbioru przez pana samochodu.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, witam Was bardzo serdecznie. Panie Piotrze, przed chwilą odebrał Pan autko. Ja na spotkaniach, które odbyły się w tym roku, było tych spotkań ponad siedemdziesiąt, zawsze mówiłem o magii liczb. Mówił też o tym pan Bogusław przed chwilą. jedenastego listopada, jedenaście, jedenasty samochód, godzina jedenasta jedenaście. Cóż więcej. Ale pozwoli Pan, że przekażę Panu jeszcze jeden prezent. To jest nasz karnet A Q Wellness. Te karnety są od niedawna w sprzedaży. Proszę bardzo, proszę korzystać z ruchu w tym okresie świątecznym.
Dziękuję bardzo. Na pewno po świętach się przyda zdecydowanie.
Chciałbym jeszcze powiedzieć, że z panem Piotrem po odbiór auta przyszła mama, pani Ewa, tata, pan Zbigniew. Zamachajmy wszyscy wspólnie. Do siego roku!